Radość i pokój, moi drodzy, witam Was w cyklu przygotowującym nas do przebudzenia mocy. Też to przebudzenie będziemy przeżywać internetowo, ale też w wielu mamy w piątek adorację i niech też te filmiki przygotują troszeczkę nasze serce, przede wszystkim do Bożego Narodzenia, bo tytuł rekolekcji to jest Światło w ciemności. Jest tytuł, który odnosi się do Chrystusa, który przychodzi w nasze ciemności. I słowo, które dzisiaj daje nam Kościół, mówi o ojcu, który pyta się, prosi dwóch swoich synów o to, żeby poszli pracować do jego winnicy. I pierwszy z tych synów godzi się, pozornie z ochotą, ale w miarę jak mija dzień, rozmyśla się i nie idzie. Drugi z synów mówi, że nie chce, nie pójdzie, ale później coś go gnębi, coś go gniecie wewnątrz, znamy na pewno to uczucie dobrze, i decyduje się na to, żeby pójść i popracować w tej winnicy. Dlatego Jezus na koniec mówi, jak myślicie, który z nich spełnił wolę swojego Ojca? I domyślamy się z łatwością, że ten drugi. Tylko chciałbym zwrócić waszą uwagę na dwie postawy, które bardzo często dotykają nas w naszym życiu. Pierwsza to jest taka upartość, że powiemy coś, nieraz w gniewie, nieraz nawet się z tym nie zgadzamy. I później zostajemy więźniami swoich słów, swoich emocji. Nie pozwalamy Bogu pracować w naszym sercu, nie pozwalamy Bogu go zmiękczyć po to, żebyśmy mogli rozważyć, co jest lepsze. I trzymamy się kurczowo tego, co nam się wydaje, co na ten moment nam pasuje w jakiś sposób, zamiast zobaczyć to, co jest lepsze i ugiąć się w takiej postawie właśnie błogosławionej pokory. Lubimy pokornych ludzi. Wszyscy lubimy kogoś, który potrafi się namyślić i powiedzieć po jakichś gorzkich, ciężkich słowach, które wypowiedział: przepraszam, za mocno powiedziałem. Przepraszam, zraniłem cię, nie chciałem. I potrafią wyjaśnić, o co im chodziło. Potrafią naprawić swój błąd. Jest trudne. Wiemy, że to jest trudne. Ale jest piękna postawa i zjednuje nam z jednej strony taki pokój serca, a z drugiej też miłość u innych ludzi. A ta druga postawa to jest taka postawa trochę chwiejąca się, która z jednej strony chce, chciałaby dużo, chciałaby robić to, to, to i tamto, pomagać wszystkim wokół, a z drugiej nie ma siły, nie ma woli, żeby to ostatecznie wypełnić. I tutaj, o ile w tej pierwszej postawie takiego uporu i hardości jest metoda bardzo trudna w realizacji, ale bardzo prosta w zastosowaniu, czyli przyznawanie się do błędu, zauważanie swoich błędów, refleksja, rachunek sumienia, króciutki. Kiedy czujemy, że coś nas kuje wewnątrz, to wchodzimy na nowo w tę sytuację i mówimy sobie, Gdybym ja był na jego miejscu, gdybym ja był w butach tego drugiego człowieka, jak bym się czuł? I to nam pomaga, takie spojrzenie, niejako nałożenie okularów takiej Bożej miłości, pomaga nam zrozumieć prawdę o tych sytuacjach i pomaga nam się nagiąć. I to nieraz nas kosztuje wewnętrznie mnóstwo, ale jest bardzo korzystne. I dla nas, i dla innych. I do takich serc może mówić Pan Bóg i ma do nich łatwość dostępu. A o to nam chodzi. O tyle z tą drugą postawą, takiej lekkości w wypowiadaniu słów, a później oporu przed ich realizacją, tu może być więcej trudności. Dlaczego? Bo to wymaga w pewnym sensie złamania się. Serce by chciało, ale coś je blokuje. I tutaj warto by było też zajrzeć w siebie i zobaczyć, czemu się nie wywiązuję. Może przed czymś uciekam. Może nie kocham wystarczająco drugiego człowieka. Może lekkomyślnie się zgodziłem, a może właśnie czas przyjąć postawę, powiedzieć, wiesz co, nie, nie pomogę ci, nie dam rady, nie chcę. I wytrwać trochę w tej postawie i wtedy się z tym zastanowić. Nie rzucać swoich słów tak łatwo na wiatr. I jeśli nas na to stać, jeśli możemy, to naprawdę warto próbować realizować chociaż małe rzeczy. Brać sobie na barki tyle, ile jesteśmy w stanie unieść. Umieć powiedzieć drugiemu człowiekowi, wiesz co, przepraszam, nie dam rady. Nie dam rady, obojętnie dlaczego, ale przyznać się, nie dam rady. I wtedy i nad tym, i nad naszą hardością, i nad naszą lekkością w składaniu obietnic, albo właśnie w takim zapewnieniu o pomocy, warto się naprawdę zastanowić i dać Bogu miejsce, żeby On nam pokazywał. Założyć te Jego okulary, spojrzeć z miłością i na siebie, i na drugiego człowieka. Dzisiaj wieczorem zapraszam Was, też się postaram włączyć w koronkę do Ducha Świętego o 20 na Teamsie, jest właśnie na takim tym naszym kanale rekolekcyjnym, będzie wspólna koronka i czas do tego, żeby się spotkać i przygotować, zmiękczyć to nasze serce, żeby trochę Duch Święty je tam rozorał i ta nasza decyzja o włączeniu się już jest pierwszym powiedzeniem Bogu tak. Nie musimy się wiele deklarować, ale właśnie takie drobnostki, drobiazgi, w które możemy się włączyć, warto za nimi iść, bo one pomagają nam później urabiać ten nasz egoizm, naszą twardą, nieugiętą wolę, albo pomagają nam wytrwać w dobrych postanowieniach, które czasami wydają się dla nas zbyt trudne. Z Bogiem, trzymajcie się.